Moi drodzy, biorę was już na ostatni punkt rozdziału trzeciego z kontemplacji Maryi, Wspomożenie wiernych, druga część o niebezpieczeństwie sakramentalnych związków. Matka Boża mówi szokujące słowa do dzisiejszego Kościoła, do dzisiejszych kapłanów, którzy niejednokrotnie wyprowadzają was na manowce, sakralizując związki niesakramentalne. Słowa Matki Bożej są bardzo piorunujące. Mówi: chciałabym uzdrowić polskie rodziny. Modlitwa połączona z grzechem, rodziny żyjące w grzechu śmiertelnym nie mogą znaleźć pojednania. Modlitwa połączona z grzechem staje się drogą prostą do piekła. I tu Matka Boża mówi: chcę, abyście mnie dobrze zrozumieli. I teraz wyjaśnia. Modlitwa zanurzona w grzechu, której brak jest szczerego żalu i pragnienia zerwania z wszelkim grzechem, nie prowadzi do wyzwolenia z grzechu, ale jest składaniem pokłonu temu, który włada nad duszami pełnymi żądz i namiętności, bo trwanie w grzechu jest to cały czas oddawanie chwały demonowi, szatanowi. Tego nikt tak nie pokazuje. Módlcie się za wasze dzieci, za wasze rodziny. Modlicie się za wasze dzieci, za wasze rodziny. Prosicie o dobrobyt i zdrowie, ale nie zrywacie z nieczystością waszych związków. Moi drodzy, aby żyć sakramentalnie w łasce uświęcającej, Kościół wprowadził pewną formę rekompensaty zadośćuczynienia za swój postępek. Że nie ma ciachnięcia drogi, że już z ciebie nie ma nic. Jest. Tylko pokuta. Tą pokutą jest życie w czystości. Bez współżycia w małżeństwie. Także ktoś tu rozrywa szaty i mnie przeklina. Nie, nie, nie. Rzuciliśmy kiedyś Boga, jest szansa. Zrezygnowanie z tego, w cośmy wszyscy z taką wielką radością poszli. Złożenie Bogu w ofierze wielkiej przyjemności, jaką jest dar ciało, i wtedy Kościół zezwala na korzystanie z życia sakramentalnego.
Módlcie się za wasze dzieci, za wasze rodziny, prosicie o dobrobyt, ale nie zrywacie z nieczystością waszych związków. Matka Boża mówi, takie modlitwy nie mogą być wysłuchane. Takie modlitwy nie mogą być wysłuchane. Błogosławieństwo Boże nie wejdzie do domu, w którym panuje grzech. Błogosławieństwo Boże nie wejdzie do domu, w którym panuje grzech. Pasowałoby tą konferencję za rok w październiku powiedzieć papieżowi i przypomnieć biskupom Kościoła teologię małżeństwa, dramat grzechu, aby nie mieli już problemu z utrząsaniem połowy szklanki z wodą, żeby na drugi rok była pełna. O faryzeusze, o ślepi przewodnicy ślepych, pokażcie mi, gdzie przez wieki Kościół głosił taką naukę, jaką wy głosicie. O przewrotne pokolenie, o żmije faryzejskie, coście zrobiły z owczarnią. Dziś by Pan Jezus nie porwozem tłukł, łańcuchem i to z hakami. Nie kupczących, ale was. Wyście o wiele dalej poszli, boście już dawno skupczyli wnętrze świątyni i są to hale, hale w formie targowisk. Faryzeusze przynajmniej zachowywali czystość tradycji i pozory oddawania chwały Bogu. I lud nie stracił wiary, ale ich Bóg skasował, bo nie stali w prawdzie. Jak możecie takiego kłamstwa uczyć tych, którzy trwają w grzechu, w związkach niesakramentalnych, którzy startują w życie, nie chcąc Bożego błogosławieństwa? Przyjęliście pozorne rozwiązanie, bo oni się kochają, mają dzieci, są dobrzy. Bycie dobrym nie oznacza, że się będzie w niebie. Wiem, że przekręcicie. Jak utworzycie kolejny filmik o mnie, to te słowa złapiecie. Bycie dobrym nie oznacza, że się będzie w niebie. Bo jak się Boga nie kocha, Boga nie ma pośród was, w jaki sposób wy się chcecie zbawić? Przez siebie?
Przecież źródłem zbawienia jest Bóg. Co wyście nagadali ludziom, że nie muszą przestrzegać prawa, byle byli dobrzy? O groby pobielane! Jaki smród i ile tam wewnątrz robali! Nikt wam tego nie powie, bo wszyscy biją kapło- pokłony przed wami, bo macie władzę i robicie z podwładnymi co chcecie. Modlitwa musi być zawierzeniem, złożeniem wszystkiego w ręce Boga, nie prośbą o łaski bez gotowości oddawania czci Bogu. Takie modlitwy kierowane są wprost do złego ducha, ponieważ nie oddają Bogu chwały i nie ma w nich żalu za grzechy. Jest to przerażające. Takie modlitwy nie uchronią was przed piekłem. Musicie najpierw porzucić grzech, jeśli naprawdę pragniecie porzucić grzech i szczerze żałujecie za grzechy, wówczas módlcie się gorąco o nawrócenie i o uwolnienie spod władzy szatana. O tą łaskę wyrwania ze szponów szatana z niesakramentalnego związku musicie modlić się. Bóg też musi widzieć wasze pragnienia. I Matka Boża mówi, Bóg wysłucha takiej modlitwy. A kiedy dusza zostanie oswobodzona i przywrócona prawdzie, wówczas otrzyma błogosławieństwo. Dopiero wtedy przejrzy. Tak bardzo to ważne, o czym mówię, ponieważ ludzie zatracili poczucie grzechu, sądząc, że miłosierdzie Boże wszystko zrozumie i wybaczy. Stąd też kapłani, którzy wam udzielają tym, co żyjecie w sakramencie spowiedzi na czas Komunii Świętej, na ślub dziecka czy na pogrzeb ojca, matki, to są heretycy. Oni nie wiedzą, co robią. Oni są narzędziem szatana. Bo tobie tylko chodzi o to, abyś pokazała się przed rodziną, czy tobie, przed dzieckiem. Tego dnia dokonujecie wielkiej rzezi Boga na oczach całego Kościoła, przy akceptacji Kościoła i przy zgodzie kapłana, który taką herezję utworzył i wykluł. Owszem, wybaczy w sakramencie pokuty, jeśli będą spełnione warunki dobrej spowiedzi, czyli porzucenie źródła grzechu.
w którym się notorycznie trwa. Jeśli jednak ktoś sądzi, że Bóg rozumie i przebacza grzechy bez tego sakramentu, jest w głębokim błędzie i grozi mu potępienie. W takiej sytuacji jest dziś wiele dusz, które traktują Boga z wielką zuchwałością, licząc na Jego zrozumienie. Czyli tak wielu trwa w dramacie potępienia. Za każdy grzech mój syn cierpi i umiera na krzyżu. Dlaczego więc Bóg miałby pozwolić na beztroskie zadawanie cierpień swojemu synowi? Bóg zabierze ci, Kościele, władzę. Arcypasterze, wszystko wam zabierze. Utrzymacie stołki i krzesła, bo macie dużo bogactwa, ale będziecie pasterzami bez owiec. I tak się sami wyrżniecie. Bo Bóg i owcom nie da przez was światła. I razem z całymi stadami pójdziecie na potępienie. Za każdy grzech mój syn cierpi i umiera na krzyżu. Dlaczego więc Bóg miałby pozwolić na beztroskie zadawanie cierpień swemu synowi? Czy nie byłby wówczas Bogiem bez serca? Mówi Matka Boża na temat Boga Ojca, który pozwala synowi cierpieć, umierać na krzyżu i jeszcze ludziom pozwalać beztrosko zadawać cierpień swojemu synu, synowi. Przypominam, jednego czy dwóch głosów brakło do większości dwóch trzeci, aby już dali zgodę oficjalnie, bo oni to dali. Dlatego Bóg musi uciec z takich świątyń, bo Bóg Ojciec nie pozwala, gdzie na połowę uczy, uczestniczy we mszy świętej są to rozbite małżeństwa i oni wszyscy idą do komunii. Popatrzcie oczyma duszy, to jest jedna wielka rzeź. Na stu ludzi podchodzących do komunii pięćdziesięciu pluje mu oficjalnie w twarz. No i co? Mam babę drugą i co, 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 co mi powiesz? Bo mi ten urzędnik daje komunię. Kościół usakralizował ruinę prawa, woli Boga, a poprzez przestrzeganie bo prawa Bożego oddajemy największą chwałę Bogu. Dlatego Bóg ucieka, zostawia świątynię, nie daje powołań, umierają zakony, ludzie przestają wierzyć. Grzechy nie idą w zapomnienie.
Każdy grzech ma konsekwencje i pozostawia ślad na umęczonym obliczu i ciele Jezusa. Dlatego musiał być zamach tam na Kościół i, i zdewastować, zgwałcić mszę świętą. Jaka ofiara? Uczta! Dzieci, nic się, Bóg robi bibę! I się nie dziwcie, że macie w internecie takie filmiki i sceny, że jest wino pół litra na, na ołtarzu, jakiś rabin czy jakiś islamita prowadzi nabożeństwo swoje. Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego. Tam trzeba granatem rzucić. I to jest konkretne, kon, kon, konie, kolejne takie bolesne zdanie. Nie liczcie na to, że Bóg go nie zauważy. Tego grzechu. Że jakoś to będzie. Jak można na pogrzebie każdemu mówić, dusza zmarłego idzie do nieba, to wszystko. Jak, jak to do nieba? Mów konkretną katechezę, co się dzieje w tym momencie z tą duszą. W jakim dramacie staje. To zakłamanie Kościoła. Burzyciele Kościoła, ci co oficjalnie gwałcili prawo Boże, mają takie bomba pogrzeby, tylu czopkowych, tylu grania. Dzieci, przecież to jest szopka, to jest kłamstwo. Oszuści, czy tego nie widzicie? Opamiętajcie się, póki czas, moje dzieci. Namiastka miłości na tym świecie, bo tym są wasze niesakramentalne związki, nie jest warta utraty życia wiecznego. Co to znaczy? Że żyjąc w takich związkach, żyjecie w notorycznym potępieniu. No przy twojej nagłej śmierci w wypadku samochodowym nie masz nic do powiedzenia. Nie jest warta utraty życia wiecznego, w którym przeznaczone, przeznaczone jest każdemu życie w pełni miłości i szczęścia. I tak, nie zaznawszy nawet miłości, zostaniecie potępieni przez własną zatwardziałość i upór. Kto liczy na to, że się nawróci, kiedy zestarzeje, niech lepiej nie igra z Bożą sprawiedliwością. Bo nie każdemu dana jest taka łaska, mówi Maryja.
Życie kończy się nagle i nie ma odwrotu. Słowo Boga ma moc, która trwa wiecznie. Nawet ja, która jestem orędowniczką za wami przed majestatem Boga, nie będę wam mogła pomóc, mówi Maryja. Weź moją rękę teraz, teraz mogę. Chcę wam dopomóż. Proszę was, nie zwlekajcie z nawróceniem, aż będzie późno. Wiem, drodzy małżonkowie, że te słowa są bardzo bolesne. Nie moje. Zrobiłem tylko analizę Matki Bożej.